Dzień dobry Państwu. Jeszcze raz serdecznie witam wszystkich zebranych, zwłaszcza dzieci, na hali sportowej Szkoły Podstawowej nr 1, aby w dniu dzisiejszym zainaugurować rozpoczęcie działalności Uczniowskiego Klubu Sportowego Smecz Choszczno. Raz jeszcze serdecznie witam. Pragnę serdecznie podziękować wszystkim darczyńcom, którzy przyczynili się, że w dniu dzisiejszym ta impreza ma taki charakter. A są to Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej z prezesem Łukaszem Młynarczykiem na czele, który się osobiście zaangażował i ta woda, która stoi na stoliku, to jest z naszych choszczeńskich wodociągów. Serdecznie witam telewizję E-cho i bardzo serdecznie dziękuję, że ta impreza zostanie nagłośniona. Serdecznie dziękuję w imieniu organizatorów również pani Ewie Jabłońskiej i firmie Ares, że dołożyła cegiełkę do dzisiejszej naszej imprezy. Impreza dzisiejsza będzie miała mniej więcej następującą formę, że na boisku jednym albo drugim nasi czołowi zawodnicy choszczeńscy pokażą grę w badmintona prawie czy profesjonalną. I tymi zawodnikami będzie pan Radosław Strejko, pewnie pani Ola Żołnierzow, pan Maciej Żołnierzow, pan Jakub Iwanek, pan Maciek Tarnowski, a jednocześnie naszymi dziećmi zajmie się pani Iwona Ryśnik i pan Piotr Lasociński. A uroczystego otwarcia dokona prezes tego klubu Najdora Marcin.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, bardzo się cieszę, taki dzień właśnie, ten dzisiejszy 5 lipca nadszedł. No po pierwsze dlatego, że udało nam się w końcu założyć klub, który kiedyś przecież tutaj w Choszcznie istniał. Choszczno ma bogatą tradycję badmintonową. Zawsze będzie jakaś alternatywa dla naszych dzieci, no bo to uczniowski klub sportowy, jak sama nazwa mówi, ma służyć przede wszystkim naszym dzieciom. Chcielibyśmy od września rozpocząć już takie regularne zajęcia dla dzieci, ale również dla dorosłych, jeżeli będą takie osoby chętne. Także serdecznie zapraszamy Państwa, tych, którzy się zjawili, tych, których nie ma, serdecznie wszystkich witamy. Dzięki mediom, które do nas też dotarły, telewizji E-CHO, jest pan Tadeusz Krawiec z gminy Choszczno, także myślę, że ta informacja się na pewno rozejdzie w eter. Cóż, nie chcę już przedłużać, zapraszam na dzisiejszą zabawę, no bo badminton to przede wszystkim zabawa, także może tak symbolicznie odbiję pierwszą lotkę oficjalną naszego klubu. To tak jak tutaj zostało wspomniane, to zaprosimy może na jeden kort naszych super zawodników, osoby, które najdłużej grają w badmintona od młodzieńczych lat, niech tutaj na tym korcie pokażą nam badmintona na najwyższym poziomie. No i poprosimy panią Iwonkę i pana Piotra, no i dzieci, które chcą chętne, ale również i dorosłych, jeżeli ktoś z państwa chętny, gotowy, mamy rakietki do pożyczenia, zapraszamy do wspólnej zabawy.
Inaugurujemy dzisiaj otwarcie klubu sportowego, uczniowskiego klubu sportowego Smecz Choszczno, który oficjalnie został otwarty na początku czerwca, oficjalnie w sensie tak prawnie, no bo wtedy żeśmy zarejestrowali nasze stowarzyszenie w starostwie choszczeńskim. Natomiast dzisiaj chcieliśmy połączyć jednocześnie to nasze święto z międzynarodowym, w zasadzie światowym Dniem Badmintona, które Międzynarodowa Federacja Badmintona ogłosiła po raz pierwszy w tym roku 5 lipca. No i od tej pory właśnie to święto będzie się odbywać już corocznie, więc mam nadzieję, że za rok już trochę w większym gronie, może jakiś turniej, zobaczymy. Klub powstał tak naprawdę z miłośników tego sportu, z badmintona. Do tej pory spotykamy się tak, no nieoficjalnie sami wynajmujemy halę, ale coraz więcej dzieci pyta o to, że chciałoby spróbować właśnie uczyć się tego sportu. Zawsze jakaś alternatywa dla innych dyscyplin, które są w naszym mieście, w naszym regionie. No i mam nadzieję, że się sprawdzi. Wstępnie zainteresowanie słyszymy, że jest duże, a jak będzie, okaże się we wrześniu.
A kto go poprowadzi i gdzie będą odbywały się zajęcia?
Jeszcze nie mamy podpisanych wszelkich umów, czy to z Urzędem Miasta, czy to ze Starostwem Powiatowym, bo to do nich należą tak de facto hale. Mamy tam jakieś swoje plany, ale no dopóki nie mamy podpisanych umów, nie możemy zdradzać. Na pewno będziemy pod koniec sierpnia już to wszystko wiedzieć. No, liczymy oczywiście na trenerów, których mamy tutaj w Choszcznie. Trwają też rozmowy, kto w jakim zakresie mógłby się tym zająć. Jednocześnie chcielibyśmy też się, część przynajmniej z nas, która nie ma uprawnień, chciałaby się na pewno doszkolić w międzyczasie, żeby no po prostu te zajęcia prowadzić profesjonalnie. No i żeby przede wszystkim nasze dzieci miały z tego dobrą zabawę.
Kto weźmie udział w dzisiejszych rozgrywkach?
Zaprosiliśmy tak naprawdę wszystkich, którzy się interesują badmintonem, zarówno tych profesjonalnych, czyli jeszcze wychowanków dawnego klubu, który prowadził pan świętej pamięci Wiesław Drewicz, ale także tych, którzy zaczynają, czyli tych najmłodszych, po to, żeby spróbowali. Właśnie odbywa się trening, który prowadzą właśnie bardziej doświadczeni badmintoniści, pani Iwona Ryśnik i pan Piotr Lasociński. No i także tak naprawdę dzisiejszy dzień jest dla wszystkich. Świętujemy wszyscy. Zasady gry wbrew pozorom są bardzo proste. Gra może się odbywać bądź w singla lub w debla, czyli gra się albo pojedynczo, albo podwójnie. Są określone wymiary boiska, inne dla singla, inne dla debla. W zasadzie gra jest bardzo prosta. Wystarczy przebić lotkę na drugą stronę. Musi wpaść tylko w boisko i wszystko.
A czy dzisiejsze wydarzenie jest w takim razie treningiem, czy bardziej meczem z pucharami, z nagrodami i tak dalej?
Nie, nie, nie. Zdecydowanie tylko trening to ma być zabawa. Chodzi o to, żeby zobaczyć, jak grają z jednej strony profesjonaliści, a z drugiej strony jak dojść do takiego poziomu, tak? No bo tak naprawdę trzeba wiele trenować. Zresztą myślę, że jeśli byśmy zapytali tych zawodników, którzy grają już no i 20 czy nawet 30 lat badmintona, no to powiedzą, że tak naprawdę to też jest ciężka praca, ale myślę, że też świetna zabawa.